Dzień dobry. Chciałem dzisiaj Państwu pokazać, jak tanim kosztem zrobić sobie mały biokominek. Ja będę wykorzystywał kubeczek ze stali nierdzewnej o pojemności tam chyba dwieście mililitrów. Na moje potrzeby wystarczy. Ceramiczną donicę zakupioną w markecie za około trzydzieści, trzydzieści złotych. Kamienie ozdobne. Zwykły taki du-, du-, duży żwir ogrodowy. W moim opakowaniu na zestawie biokominków w markecie on kosztuje dziesięć złotych. No, nie ma sensu kupować dużej epy. Będę też wykorzystywał do izolacji, e, zbiornika i żeby nie wylewało się paliwo ze zbiornika watę szklaną, dlatego warto się zaopatrzyć gdzieś na budowie, kawałek powinni dać bez problemu. Udaję się po watę szklaną, zatem do zobaczenia za chwilkę. Już jestem. Palnik, czyli wnętrze naszego metalowego kubka, wypełniłem watą szklaną. Włożyłem go do naszej doniczki i doniczkę też ciasno wypełniłem watą szklaną, także to nie rusza się, jak Państwo widzą, na boki. Jest w miarę stabilne, ale pragnę Państwa przestrzec. Ja, ja jestem starym budowlańcem, także używajcie do waty szklanej rękawic. Ja nie muszę, no jestem przyzwyczajony. Teraz sobie wyjmuję nasze białe kamyczki z woreczka. Trochę ich tam jest, ja sobie wybiorę jakieś takie większe na początek i zacznę sobie nasze palenisko może troszeczkę dekorować. Tu już chyba we, we, wedle uznania ja będę chciał tam jakoś, o, ten tu, ten tu. Ważne, żeby one stały dość stabilnie, żeby w trakcie palenia nie wypadły nam tam, gdzie nie chcemy, żeby wypadły, czyli na stół, szafę, ławę, gdziekolwiek tam to będziemy mieli postawione. Także ja tu sobie jakoś je poupycham.
No, wygląda to teraz mniej... No, tak. Do środka nie daję, no bo tu jest palenisko. Podobno można. Na przykład tak to całe wypełnić. Ja nie wiem. Ale spróbuję. Tutaj, nie wiem czy to widać, zostawiłem tylko taką malutką dziurkę na paliwo. Dobra, chowamy je. Nasza instalacja wygląda mniej więcej tak. Tak powinno być lepiej widać teraz już bez oświetlenia. Ładna, biała. Ja akurat taki kolor lubię. Oczywiście tę aranżację, no to sobie już dowolną można zrobić, prawda? Jest to coś takiego. Hm. Kombinuję, jak to pan, Państwu najlepiej pokazać. No, myślę, że coś tam widać. Idę po paliwo. Mamy oto paliwo. Bioalkohol. Zielone Wzgórza. Ponoć kupują go i piją. Jest to dla mnie o tyle zaskakujące, bo pachnie, no, niezachęcająco. Dobra. Ja tutaj wyciągnę ze środka te kamyki, które położyłem na palnik, żeby nalać. Ok. Nalewam bezpośrednio do palnika. Nie do doniczki, a do naszego metalowego pojemniczka. No, leję na oko, bo nie wiem, ile tam wejdzie po wacie szklanej. Normalnie wchodzi dwieście mililitrów. Wata szklana troszeczkę zabiera powierzchni. Na szczęście on ma taki dziubek z dozownikiem. Także nie powinno być problemów. Także tam sobie leję. Teraz ważne, żeby nalać tyle. Po czasie, po czasie będą Państwo wiedzieć, i, i, ile dany pojemnik się spala. No bo tu będą problemy z gaszeniem go. On nie będzie miał tej zasówki takiej jak normalne biokominki. Dobra, ja myślę, że na początek on będzie miał dość. Chociaż
Chociaż.
jeszcze troszeczkę.
Ok.
Patrzę.
Tutaj już słyszę, córka się interesuje. Przez ramię mi zagląda, nie widać jej i bardzo dobrze. Teraz, drodzy Państwo, najważniejsza część, czyli odpalenie. Jak będziecie Państwo w domu odpalać, na własną odpowiedzialność, żebym potem nie musiał czytać, że domorosły konstruktor biokominków spłonął żywcem w swoim warsztacie. Także zalecam ostrożność. Uwaga! Nie wiem, czy nie będę musiał jakiegoś patyczka użyć. O! Już widzę, że z-, z-, zaczyna się palić. Nie wiem, czy coś widać. Nie, niestety. Ja ten nie ten spróbuję mu usunąć. Kamyk. No, coś się tam, drodzy Państwo, w środku pali. Nie widać tego za dobrze, z uwagi na oświetlenie. Ja teraz stanę, spróbuję inne oświetlenie załączyć. Zobaczymy, czy to cokolwiek widoczne będzie. Jeszcze te kamienie nie są gorące. To je można usunąć. Ja widzę, że to się o wiele lepiej pali bez kamyków. Idź do siebie, prosiłem cię.
Dobrze, tylko patrzyłam.
No, coś tam widać. Widzę, że on się ładnie zaczyna rozpalać. Także, no efekt powiedzmy takiej wie-, wie-, większej świeczki, no. Jak ktoś lubi tego zapachu zielonego wzgórza, no to ja się przyznam, że ja niespecjalnie czuję. Hm. Mo-, może ktoś poczuje, no. Ja nie. Aczkolwiek, no, czuję, że on trochę temperatury od góry daje. Podobno jakieś małe pomieszczenie da się nim podgrzać. Chwilowo. Przepraszam. Także ta, tak wygląda proces palenia się. W jakimś takim ciemnym pomieszczeniu, no myśl, my, myślę, że jakoś by to wyglądało. Myślę, że gdyby więcej trochę tego paliwa tam nalać, niż ja nalałem, to, to też by było troszkę inaczej. Ja postaram się zlokalizować szczypce.
Oto szczypce i usunąć na przykład jeden kamień stąd, bo wtedy widać, że to się od razu lepiej palić zaczyna. Czyli, o, gorące, uwaga, odkładam gdzieś tam na bok, że lepiej, żeby ich nie było. O. Tak, no, przyznam, że wygląda to interesująco. Koszt całkowity zrobienia go, no to tak jak wspominałem, trzy dychy doniczka, dychę kamienie, to jest czterdzieści złotych i w granicach czterech złotych pięciu za kubek, czyli czterdzieści pięć złotych takiej wielkości biokominek, gdybyśmy chcieli kupować na Allegro albo gdzieś. W Castoramie troszeczkę mniejsze widziałem za sto złotych, także myślę, że taki byłby za sto dwadzieścia. No, jest to jakiś pomysł do domowej aranżacji, prawda? Także jak ktoś lubi, to zapraszam.